Hejka, hejka, wstałam dopiero, jak widać. I tutaj moje włosy wyglądają dziwnie, a więc to chcę naprawić. Ale najpierw przywitajcie się z moim pieskiem. Cześć! Dobra, to nieważne, ja się idę ubrać. Dlatego, że zrobię sobie włosy. No i nie usiądę praktycznie już. A więc zróbmy to. Dobra, koszulkę już mam. Teraz będą spodnie. Dobra, ja gotowa. Założę sobie bluzę. Więc teraz idziemy ogarnąć moje pudełki. Nie? Powinnam rozpuścić włosy.
23-letni Franciszek ukończył niedawno kurs na paranormalnego detektywa. Jego zamiłowania pokrywają niestety kobiety.
Zrobione. Tu mi ogólnie wystaje jakiś tyłek, więc, ale tu mi wystają jakieś, patrzcie, baby hair. Więc muszę to zmienić. Użyjemy tego z Got to Be.
Zamówienie
To jest u mnie do takich zwykłych włosów i od razu mówię, że lepiej to się układa na prostych. Lepiej, bo na kręconych też się układa, ale nie najlepiej. A ja mam kręcone włosy od urodzenia już.
Sięgła do szkoły.
Więc, kochani, ja nic nie zrobię z tym.
Podejrzeń, że nastolatki padły ofiarą głupiego żartu, kiedy okazało się, że Natalia pod wpływem groźby wysłała Aserotowi niezacenzurowane zdjęcia.
Ale i tak to używam.
Ale prawda jest taka, że
Got to Be. Ja go kupiłam, on jest pomarańczowy, tylko to ma inny kolor, on jest pomarańczowy, przysięgam, pomarańczowy. Polecili mi go inni ludzie po prostu. Ja go używam już, nie wiem, parę dni. I on jest fajny.
Przenieśliśmy się do nowej szkoły i generalnie trzymamy się razem. Może nie jesteśmy jakoś specjalnie popularne, ale też nikomu nie podpadłyśmy.
to musi być ktoś ci bliski, skoro wie tyle o twojej sytuacji rodzinnej.
Każdy w szkole o tym wie. Przecież babcia chodzi na wywiadówki.
Ale zastanów się, może
Teraz związuję włosy. Baby hair małe są. Używam tego na szczoteczce i do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Franek, najlepiej to by było wykurzyć tego typa z ukrycia. Zmusić, żeby się ujawnił.
I chyba mam pomysł jak.
Coś się dzieje.
Franciszek kazał Natalii napisać na swoim profilu, że dziś jest sama w domu i strasznie się boi. Założył, że osoba, która ją dręczy, nie odpuści takiej okazji.
Układam lepiej.
Boisz się?
Pewnie. Już bym wolał starcie z prawdziwym demonem.
Jest coraz lepiej. Coraz lepiej mi to wychodzi ogólnie. Wcześniej było gorzej, bo tylko to psułam.
Julia? Stój! To koniec.
Zostaw mnie! Powiem rodzicom, że mnie napadłeś!
O, laska, nawet nie wiesz, jak masz przerąbane. Przecież Natalia mówiła, że Julkę też prześladuje demon. Będzie załamana, jak dowie się, że jej przyjaciółka jest fałszywa do bólu. Pytanie dlaczego? Dlaczego trzynastolatka robi takie rzeczy swojej przyjaciółce? I jak
Franciszek cieszy się, że jego plan zadziałał.
To ogarnę se z tyłu.
Wie jednak, że postawa przyjaciółki zdruzgotała Natalię.
Tyłu to tutaj ogarnęłam lepiej.
Moi rodzice będą.
Bo nawet nie wiedzieli, że wyszłam z domu. Jak pan się domyślił, że to ona?
Ją niby też prześladował demon, ale mieliśmy na to tylko jej słowa. Napisy w szafce, zadania, plecak zalany sztuczną krwią. To się przytrafiło tylko Natalii.
To Julia pisała te wszystkie straszne wiadomości?
Myślę, że jak się sprawdzi jej komputer, to się okaże, że to ona założyła ten niby demoniczny profil.
Ale dlaczego? Najlepsza przyjaciółka chciała mi zabrać chłopaka.
Dobra. Słuchajcie, ogólnie tu mamy przód zrobiony.
A ja nie chciałam ci go zabrać. Po prostu nie wiedziałam, że się w nim kochasz.
Muszę to zamknąć teraz.
Ty pisałeś, że krzywdzisz moją babcię.
Tu mamy już bardziej ułożone, a z tyłu sobie użyję tego z Isana i trochę z tym na szczoteczkę i wyjdzie.
Jak się czujesz?
A jak myślisz? Moja najlepsza przyjaciółka chciała mnie wykończyć psychicznie, udając demona.
Czyli kiepsko?
No raczej. Wciąż nie mogłem zrozumieć, dlaczego nie powiedziała, że boi się babci.
Dobra, tutaj baby hair się ułożą, bo to najpierw musi wyschnąć. I
Przecież opuściłabym go sobie.
Wydaje mi się, że czasem ludzie nie chcą mówić, że im na kimś zależy, bo nie chcą się straszyć.
okej, dobra, nieważne co to. Tu po prostu.
Chcesz walczyć z demonami, a bałbyś się powiedzieć lasce, że coś do niej czujesz?
Może?
Tak, to się potem ułoży, bo to wyschnie też tak potem złoży.
To co? Miałem ci nie powie, że jesteś w piekle i nie chce ci wspominać tego.
Ale złoży się na 100 milionów kwadrylionów procent. Ja w to wierzę.
Po prostu się zaufaj.
No śmiało, śmiało, panie Franku.
Czy chcesz mi coś powiedzieć?
Teraz myślę.
Naprawdę lubię.
Tego olejku już nie stosuję.
W kolejnym odcinku do blisko dwuletniego Artura dołącza wraz z mamusią.
Naprawdę już go nie stosuję.
Ale ja nie mogę, przecież to jutro.
Tego se
Mężczyzna staje się sławny.
Daj mi autograf, wstawię sobie na profil obok fotki z tobą.
wezmę.
Dochodzi do nieprzyjemnego incydentu.
Wiem więcej o tobie niż ty sam.
Artur ma problemy.
Nie miał prawa startować w żadnym konkursie.
Jaka szokująca prawda wyjdzie na jaw?
Takie kropeczki mi wystarczą. Ananasowe. Zaraz będzie piekło, ale to jest normalne, że będzie piekło, a potem przestanie i będzie skóra gładziuteńeczką. Na noska sobie mogę wziąć, choć nie potrzebuję. Dobra. Teraz użyję tego kremu, bo ono nie jest najlepsze. Kupiłam go stacjonarnie w Polsce z Ziai. To jest ogólnie krem do rąk. Ale ja daję ciupkę po kremach, jakby tak, żeby mi skóra nie pachniała brzydko, to pachnie prześlicznie. Ale teraz idę po może jakiś lepszy olejek. Zobaczę. Popatrzę. I będzie lepszy olejek. Dzisiaj chcę być ładna. Dzisiaj postanowiłam, chcę być ładna, chcę wszystko sprawdzianu z angielskiego. I to chcę zrobić. Nakładam ten olejek. Aidaj nazywa się.
Ten talerz dekoracyjny 50% taniej, a ta lampa wisząca za jedyne 59,90. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Dlaczego akurat tak? Dlatego, że ajajaj. Ajajaj, to znaczy coś się wydarzyło, ale to gładzi wszystko. Po prostu moja skóra jest zadbana, bardzo zadbana po tym kremie, nawet jak czasami się o nią nie dba. Aż tak. Sorry, ale muszę wziąć, bo mi się trochę kapnęło. Bombardilo, krokodilo. Ja pierdzielę, ale denerwują mnie te brainroty, każdy o nich gada w szkole, te maluchy. Tryby patapin cały czas jakieś kurde dziwne rzeczy mówią. Ja pierdzielę. To tak denerwuje. Oni tego słuchają. Oni to o tym cały czas mówią. To denerwuje w całej szkole. Teraz chcę to wygładzić, więc biorę tego. To sobie otworzę. Ja tego nie otworzę. Które otworzyłam. Wyruszam dalej. Sigma, Sigma boy. Tylko chodź na par.
13 lat, już pamiętam. I to bynajmniej udało się dostać Kredyt, udało się wygrać przetarg i otworzyłem.
Swoje marzenie Piotr spełnił w prawdziwie amerykańskim
Ogólnie to jest zimne.
Ja nie byłem nigdy w USA, ale znam kogoś, kto był i powiedział kolejowo.
Nakładam to na twarz, dlatego że moja skóra...
To mówi, że bar. Taki amerykański bar, że pijemy, i jemy.
Oho! Aha, czyli żyły mi wystają, bo jak tutaj mam takie pu, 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 to znaczy, że żyły wystają.
Sobie zjeść. Inni dorośli tak
A więc to jest fajne ogólnie, to jest takie zimne na ciepłe dni, polecam.
Złemu Piotrowi nie zabrakło delikatnej malowniczej fantazji.
Jak jest pan rybka, to wiadomo, że będzie ryba. A chciałem uderzyć w osobę
To jest z Eveline. Witaminy są.
w okularach. Miał takie moje alter ego w restauracji, bo jak nie można.
Ojej, coś za bardzo nam podświetliło twarz.
No, nie można, jeśli nie trafiony.
Teraz użyjemy sobie podkładu.
Piotr na pewno jest odważny.
Tylko użyłam już parę miesięcy.
Co jeszcze dostrzegają pracownicy oraz pomagająca mu w restauracji siostra?
Ale nie wiem, czy on mi się już nie kończy, kochani.
Też mocno zakręconym człowiekiem, tak? Odważny marzyciel, trochę narcyz.
Jest trochę chaotyczny, trochę za dużo chce robić w danym momencie.
Aha, to se nałożę.
Zakręcony. Jedno się mówi, jak się powie, to nie wystarczy, trzeba napisać.
Nie mam zwyczaju, co niestety jest to, że tak powiem, kłopotliwe, mieć notatnika i zapisywać wszystkie rzeczy, które ludzie mówią. Ja mówię, że
Ej, ale mi kapnęło, kurczę.
z bardzo słabym skutkiem.
On przyjmuje czasami mniej miejsca, my później o niczym nie wiemy, przychodzą ci goście, jest jedno wielkie zamieszanie.
Dlatego mówię o tym na teście.
Dobra.
Po amerykańsku sami
Tu mam... Fuj, co tu jest i to muszę rozklepać po prostu. Patrzcie, jak mój
Mamy lokal
podkład się po całej twarzy rozprowadził. Bardzo ładnie to wygląda. Użyję sobie tego.
wiedzą na temat prowadzenia lokalu.
Ja ogólnie mam zły kolor, bo to jest za pomarańczowy.
Od hydraulicznej po elektrykę, po wszystko.
Naprawdę za pomarańczowy jest. Więc
Mam długi, bo niektóre się nie zazębiają i dług powstaje coraz większy, coraz większy, coraz większy.
muszę go <laughs> niestety użyć, bo nie mam innego. Znaczy, mam i to dużo. Ale gdzieś.
No, Magda powinna nim wstrząsnąć.
Gdzie? Nie wiem.
Dam swoją ostatnią szansę. Jeśli się uda, to spłacam to, a jak się nie uda, to po prostu zrobiłem wszystko, co mogłem.
A więc wóz albo przewóz. Z misją ratunkową do Białegostoku przybywa Magda Gessler.
Jestem w Białymstoku, mieście pełnym młodych ludzi, studentów, mieście pełnym klubów wschodnich i żydowskich.
Już.
Nie mam pojęcia, czego mam się tu spodziewać po tej restauracji. Nazywa się James Bomba Lina, bar amerykański. Co oni mogą zaoferować do jedzenia mi?
Magda Gessler od lat przemierza cały kraj z małym stolicy polskiej gastronomii.
Zobaczcie, on jest jak podkład. I dlatego mnie to denerwuje, ale go dużo używam.
Właścicielka restauracji niezrównany autorytet kulinarny.
Julka, czemu? Zobaczcie, jak moja buzia jest prześliczna.
Bar.
Wezmę sobie taką pomadkę. Jej nienawidzę.
Wybrałabym szybarkę.
Ten burger.
To jest burger na słodko.
A sam już z szarpaną wieprzowiną jaki?
To jest kanapka w takim jakby jak w chlebie. W środku jest szarpana wieprzowina z jalapeno, z sosem.
Ojej. Ja to poproszę tylko zobaczyć, nie zjeść.
Jako pierwszy będzie się uśmiechać burger. Ekstrawagancki, bo z jagodami.
Pomysł się pojawił z tego powodu, że jak szliśmy po poprzednich kucharzach, to mieliśmy bardzo dużo rzeczy do wykorzystania. I po prostu jak mieliśmy bardzo dużo rzeczy zamrożonych, to chcieliśmy to wykorzystać i zrobić też coś innego.
To jest ten burger słodki, tak?
Dlaczego to robię?
Ja żebera
Ponieważ
Proszę bardzo. Najlepsze na koniec.
tak się najlepiej rozkłada. To skóra tak
Przy tylu składnikach warto myśleć.
nie leci tak szybko, żeby się naoliwić. Ona już jest naoliwiona.
Ja nie z tym hamburgerem jestem bocznym Naprawdę.
Ja to. Tak wygląda codzienny mój poranek, make-up.
Hamburgera jako całość,
Dzisiaj trochę zaszalałam z tym korektorem. Ale to nieważne. Ja się z wami żegnam. Bye!